Dzisiaj chciałam wykonać minimalistyczny, monochromatyczny, różowy makijaż, a jako eyelinera użyć matowej szminki w płynie. Jeszcze nigdy sama nie wypróbowałam tej metody, ale widywałam ją już w internecie, więc będzie to coś w stylu pierwszego wrażenia i testu na żywo. Nie jestem pewna, jak dobrze poradzę sobie z aplikacją szminki na oczach, dlatego makijaż twarzy zostawię na koniec. Na początku na całe powieki nałożę bazę pod cienie. Ponieważ chcę, żeby ten makijaż był bardzo minimalistyczny i główną rolę grała kolorowa kreska, dlatego nie użyję wielu cieni. Jedyne co zrobię, to na całą powiekę nałożę matowy beżowy cień, a w załamaniu ciepły brąz. Ponieważ malowanie kresek nie jest moją mocną stroną i na co dzień tego nie robię, użyję samoprzylepnych karteczek, które pomogą mi w utrzymaniu odpowiedniego kształtu. W tym momencie mogę sprawdzić, przez to jak karteczki są ułożone, czy kreski wyjdą równe i jak najbardziej podobne do siebie. Teraz wezmę moją szminkę w płynie, możecie wziąć jakikolwiek kolor chcecie. Ja akurat użyję różowej. Nakładam ją na tył mojej dłoni, a następnie pędzlem do eyelinera będę nabierać ją i próbować aplikować na oczy.
2 hours later.
Odczekałam około wyschnięcie eyelinera i teraz zdejmę taśmę.
2 hours.
Myślę, że z pomocą taśm kreski wyszły w miarę równe. Teraz przejdę do makijażu reszty mojej twarzy.
Ponieważ chcę, żeby ten makijaż był bardzo monochromatyczny, nie użyję dzisiaj bronzera, tylko różu w kolorze jak najbardziej zbliżonym do koloru, którego użyłam na oczach. Róż, który najbardziej kolorystycznie pasuje do tego makijażu, to kolor How Deep Is Your Love z Too Faced. Teraz na dolną powiekę nałożę ten sam matowy, jasny brąz, którego użyłam w załamaniu powieki. Żeby utrzymać ten makijaż w kolorach różu, jako rozświetlacza użyję jasno-różowego rozświetlacza z tej paletki Strobe of Genius z NYXa. Na rzęsach użyłam tuszu Extra Sculpt Volume Mascara z Kiko. Na ustach użyję oczywiście tej samej szminki, którą namalowałam kreski. Czyli jest to Liquid Matte Lipstick z Golden Rose w kolorze 07.
I tak wygląda skończony makijaż. Szczerze mówiąc, gdy zaczynałam się malować, nie byłam pewna, jak dobrze wyjdzie mi namalowanie kresek szminką w płynie, ale efekt końcowy bardzo mi się podoba. Myślę, że połączenie eyelinera i ust w tym samym kolorze wygląda bardzo elegancko, zwłaszcza przy reszcie makijażu zachowanej bardzo minimalistycznie. Mam nadzieję, że sami wypróbujecie tę metodę, bo moim zdaniem warto. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!